Siema, ja jestem Kuba, generalnie witam na kanale ChichotHieny. Znajdujemy się obecnie na strefie cardio i w sumie kurwa nikogo nie ma. Nie dziwne, bo cardio to tam nie warto robić. E, takie grubasy jak ja to raczej nie chodzą na takie rzeczy. E, także e, chciałbym generalnie e, zacząć tego vloga i od jakiegoś e, merytorycznego pierdolenia typu, że e, u mnie na kanale zobaczycie najlepsze tipy treningowe i najlepsze e, tipy dietetyczne, a generalnie dobra, i tak już kurwa nie słuchacie, to także do tego pierdolenia e, i zapraszam was na tego vloga. Jak ktoś nie ma ochoty oglądać, to nikt nie ogląda. Siemka, witam ponownie. Nie udało mi się nagrać wczoraj nic sensownego, ale ten w tym <laughs> zestawie, bo mi się bardzo podobał. Słuchajcie, chciałem porozmawiać o takim temacie, który czasem mnie denerwuje i myślę, że macie też podobnie. Mianowicie, jak to Wiesław Szywka mówił, czas na picie, ale wracając do meritum. Generalnie chodzi mi o kwestię, dlaczego ktoś chodzi na siłownię. Nie każdy apeluje do każdego, nie każdy chce, nie wiem, być kulturystą, trójboistą, dwuboistą, nie wiem, wyglądać jak Ronnie Coleman, kurwa Słodkiewicz, nie wiem, ktoś może z branży naturalnej e, kulturystyki, tylko na przykład ktoś może chodzi po prostu, żeby się poczuć lepiej, bo na, albo na przykład, nie wiem, chce się poruszać, chce być bardziej zdrowszy, więc prosiłbym, żeby przestać oceniać kogoś, że ktoś trenuje tak albo tak. Okej, hejt jest, znaczy hejt, hejt jest chujowy, ale krytyka jest bardzo fajna, ale nie wiemy, jaki ktoś ma cel. Jeżeli patrzymy z boku i on na przykład wykonuje sobie e, ćwiczenia e, przykładowo, nie wiem, jednokilogramowymi hantlami, to i na przykład wygląda bardzo dobrze, to nie wiem, może po prostu jest po kontuzji, nie musimy go oceniać e, na takiej zasadzie, że o, co za pizda, bo robi jedynkami, nie? Na przykład jak ktoś sobie przychodzi po prostu i się tylko chce rozciągać, to dajcie mu spokój i niech się porozciąga, tak? Każdy ma inny cel, nie? A może ktoś po prostu jest zmęczony po pracy i nie ma siły zrobić, nie wiem, ciężkich martwych ciągów, ciężkich siadów i po prostu sobie przychodzi potrenować, poruszać się, poczuć się lepiej. Dość tego merytorycznego smęcenia, raczej filozoficznego smęcenia. Dla wszystkich teraz y, krótka motywacja, przewodnik krótki, e, motywacyjny. Jeżeli komuś nie chce się trenować, to mam dla niego piosenkę. Potrzebujemy tak. Gitary akustycznej. Kurde, jeszcze sobie ją zjebę. Proste akordy, ale piosenka, mam nadzieję, że zmotywuje Was w ten piękny, właściwie piękny dzień, ale zimny dzień, tak? Bo to jednak luty. Wypierdalaj na trening, dobrze zrobisz dziś.
Wypierdalaj na trening. Dobrze zrobisz dziś. Znów ja, okrągła twarz przemawia. Lecimy na siłkę. No i trochę popowiadam o treningu. Bananek przed siłką. O, może się nie zażygam. Zobaczymy. Pierwsze ćwiczenie, external rotation, żeby te barki trochę były mocne w tej, w tej, w tej rotacji. Warto ogólnie ćwiczyć rotację, nie tylko żeby mieć ten zakres, ale i ten zakres wzmacniać, ponieważ warto być silnym w danym ruchu, a niekoniecznie cały czas rozciąganie na przykład do rotacji wewnętrznej czy zewnętrznej sprawi po prostu, że będziemy w tym dobrzy, więc warto też po prostu ćwiczyć pod ciężarem, czyli rozciąganie ok, ale też warto wzmacniać się właśnie poprzez e, trening oporowy, jeśli chodzi o dany zakres ruchu. Kolejna seria podciągania z ciężarem. Dzisiaj padło na podchwyt e, z dziesiątką. pięć powtórzeń, cztery serie. Wtedy zrobiłem trzy internal rotation. External rotation, przepraszam. No i co teraz podciąganie, potem będzie wyciskanie, jakieś tylne barki, pewnie power rise, coś na biceps i, i, i może coś triceps. Także lecimy.
Ty będziesz bardzo stary, będziesz zdychał w fotelu, będziesz żył dawnymi dniami, wspomnieniami, których nie masz. Wszystkie twoje dni są takie same, wkrótce to zrozumiesz, cofnąć już nie będziesz w stanie czasu, wtedy pożałujesz. Za późno już, za późno już, opanuj się, masz jeszcze trochę czasu, jesteś młody i dziki, nie pozwól się oswoić, bo będziesz niewolnikiem parszywy gnoj. Jesteś młody i dziki, polecisz wysoko, zawołasz do mnie z góry, hej.
Ogólnie jeszcze czemu podciąganie? Ponieważ człowiek pochodzi od małpy, a jeśli nie wiecie, to to oczywiście teorię wymyślił Darwin, a jak nie wiecie, kim był kurwa Darwin, to Wikipedia, bo ten kanał ma też edukować.
Kiedy w końcu zabijesz sobie ostatnie dzikie zwierzę, nigdy więcej nie polecisz, nigdy więcej się nie wzniesiesz.
Opanuj się, opanuj się, opanuj się, masz jeszcze trochę czasu. Jesteś młody i dziki, nie pozwól się oswoić, bo będziesz niewolnikiem parszywych gnoi. Jesteś młody i dziki, polecisz wysoko, zawołasz do nich z góry.
Ogólnie pomiędzy seriami warto sobie trochę pochodzić, żeby nabić trochę tych kroków. Przede wszystkim nie siedzieć, bo często się siedzi długo w ciągu dnia, więc warto przynajmniej tutaj aktywnie wypoczywać, sobie chodzić pomiędzy seriami, żeby mieć, żeby spalić jak najwięcej kalorii. Takie ćwiczenia jak Power Rise czy External Rotation warto robić na, na tempie. Dlatego jakieś trzy sekundy w dół, kontrolowanie i potem góra. Można też oczywiście dodać pauzy. I teraz zrobimy <laughs> dalej tym kalkulatorem. <laughs> Nagrywam. Sorry za jakość. Biceps w takiej pozycji rozciągniętej. Zaraz Wam to wszystko pokażę. Dobra, teraz biceps w pozycji rozciągniętej. Akurat to ćwiczenie fajnie zapobiega zerwaniu bicepsów. Chociażby jesteśmy w takiej pozycji rozciągniętej. Teraz najważniejsze, przyklejamy bark w jednej pozycji i uginamy tylko łokieć. Żebyśmy nie robili o, czegoś takiego. Tylko bark spokojnie sobie leży i my w miarę możliwości staramy się go a, zabetonować. Ok, koniec treningu. Jeszcze zrobiłem katanę na triceps, więc wracam do domu i coś oszamać. Dobra, ja już zjadłem, także nie przedłużając i kończąc tego vloga, zobaczymy tak naprawdę, co się dało, co się dało skleić, żeby w ogóle coś z tego wyszło. A zakończę tego vloga pewnym cytatem z pewnej gry, który myślę, że dużo ludzi w sumie nawet nie grając w gry zna. Witamy w kolonii.